Witam Was, kochani. Dzisiaj chciałabym zaprosić Was na przepis na pączusie. Takie oto pączusie. Pączusie z mąki owsianej, z otrębami, z samych naturalnych składników, bez słodzików nawet, co jak dla mnie jest ewenementem. Zapraszam Was serdecznie. Jeden taki pączuś to 80 kalorii, bezkarnych, zdrowych. Możecie sobie na nie pozwolić. Zaraz zobaczycie, jak je zrobić. Na samym początku musimy sobie namoczyć daktyle, które będą pełniły funkcję naszego słodzidła. Ja tutaj mam 10 takich małych, suszonych, tanich daktyli, także to musicie troszeczkę dostosować ilość do rozmiaru, bo daktyle są naprawdę różne. I zalałam je wrzątkiem po prostu do ich poziomu i odstawiam. W międzyczasie będziemy robić wszystko inne i będą gotowe na czas. Tutaj mam 15 gramów świeżych drożdży i łyżeczkę cukru trzcinowego. I to tak leciutko ze sobą ucieram. W międzyczasie podgrzewam w mikrofalówce 100 ml mleka. Ja mam tu mleko 2%. I to mleko ma być takie ciepłe, ma się dać włożyć tutaj palec, oczywiście czysty, z uczuciem takiej ciepłej kąpieli, ale nie z uczuciem parzenia i bólu, bo wtedy zamordujemy nasze drożdże i nic z tego wszystkiego nie wyjdzie. Także rozcieramy je tutaj, już są roztarte i wprowadzamy całe nasze mleko. I próbujemy jeszcze troszeczkę to wymieszać i odstawiamy je sobie, niech się tu aktywują, budzą do życia i cieszą się z tego, że dostały cukier i ciepłe mleczko. Wracamy do nich za około 15 minut. Zaglądajcie do tego, bo to lubi rosnąć sobie. Ja powinnam w sumie użyć większego naczynia, ale jakoś już tak nie pomyślałam. Także jak możecie, to użyjcie większego naczynia. No i zaglądamy. Za 15 minut zobaczymy, co będzie. Jak jeszcze nic, to damy mu drugie 15 minut. Czy widzicie, co się dzieje z moim rozczynem? <laughs> Oznacza to, że wszystko zrobiliśmy dobrze. Nie zabiliśmy drożdży, mleko nie było zbyt gorące. I teraz umieszczamy to, zanim wybuchnie, w misce, w której będziemy potem mieszać wszystkie składniki. I teraz tak, słuchajcie, tutaj mam ten rozczyn. Tutaj wsadziłam te daktyle odsączone z jednym jajkiem i zblendowałam je na taką papkę. Musiałam dodać to jajko, bo same by się nie chciały zblendować, a nie chciałam już wprowadzać więcej płynów, żeby potem się nie okazało, że muszę mielić drugie tyle tej mąki. Także dodaję to tutaj. Najpierw łączymy wszystkie składniki mokre.
I mieszam łyżką. I teraz do tej mokrej masy wrzucam wcześniej zmielone płatki owsiane z otrębami. 125 g płatków owsianych i 25 g otrębów tu zmieliłam. I jeszcze dodam sobie tutaj cynamon. Około łyżeczki cynamonu. No i to wszystko teraz mieszam. I zostawiam na godzinę pod ściereczką w ciepłym miejscu. Teraz jest tak gorąco, że wszędzie jest ciepłe miejsce. I niech sobie rośnie. Ciasto nam już wyrosło. Ja się niestety zapomniałam, już zaczęłam w nim merdać, zanim Wam pokazałam. No ale niestety tak już jestem, że czasem zapominam o najważniejszych rzeczach. No i pora przełożyć to ciasto do foremki. Ja mam taką foremkę na takie małe donatki silikonową. Mimo że jest to forma silikonowa, ja ją leciutko spryskam olejem, ponieważ jest to bardzo specyficzne ciacho. No jak widać, nie ma w nim w zasadzie nic, co powinno być w cieście drożdżowym, poza drożdżami i jajkiem. Także spryskuję. I teraz próbuję wkładać tutaj takie porcje. Do tego radzę sobie zmoczyć ręce znowu, tak jak często robimy. Ok, ręce mam mokre, możemy działać. Ciacho pachnie ślicznie takim cynamonem. Niestety to będzie żmudna robota, bo to nie jest takie ciasto, które da się fajnie rozwałkować, zrobić takie długie paseczki, ułożyć tutaj. No musimy to wszystko ręcznie powyklejać, ale taka praca mnie na przykład bardzo relaksuje, także myślę, że Wam też może się spodobać. Słuchajcie, zajęło mi to 2 minuty, więc nie jest to aż tak żmudne, jakby się mogło wydawać. Tutaj jeszcze trzeba je podoklepywać. Zostawiamy je teraz na 15 minut, niech sobie troszeczkę urosną w tych foremkach, a potem wstawimy je do piekarnika, ale jeszcze Wam pokażę, jak będą wyglądały za 15 minut. I tak wyglądają nasze pączki po 15 minutach leżakowania. Ja już widzę, że trochę przesadziłam i że one wyjdą nam z tych foremek i nie będą takie śliczniutkie, także bierzcie przykład z moich błędów i wypełnijcie wszystkie 12 otworów tym ciastem. Będzie się wydawało, że jest tego za mało, ale nie będzie za mało. No i tę foremkę wsadzamy teraz do piekarnika nagrzanego do 180 stopni na 15 minut. Tak wyglądają gotowe pączusie. Wyciągało się je bardzo łatwo. Pozwoliłam im trochę przestygnąć jeszcze razem z piekarnikiem i dopiero je wyjęłam, ale nadal są ciepłe. Nie oklapnęły w ogóle. Wyglądają tak, z dwóch stron Wam pokażę. No musicie przyznać, że jest to po prostu przepiękny <laughs> widok. No ja jestem tak podekscytowana ich urodą, że naprawdę nie mogę się powstrzymać, zaraz któregoś będę jadła.
No, tak jak mówiłam, wyciągało się je bardzo łatwo, także można spróbować bez tego natłuszczania. Polecam Wam koniecznie zrobić ten przepis. Żegnam się z Wami teraz. Do następnego razu. Pa, pa!